Witam w nowym odcinku z Assassin's Creed Valhalla. Dzisiejszą przygodę zaczniemy od wykonania paru zleceń dla małego ziomusia w naszym obozie, za które dostajemy opale. Musimy dotrzeć tutaj. Sianko. Jesteśmy ogólnie po patchu. Świeżutkim, nowiutkim, 5 giga. No, kuźwa, no. <laughs> To było dobre. Do końca nie wiem, co ten patch nam dał. <clears throat> Na pewno jest opcja wybierania trybów graficznych. Jeden tryb graficzny jest postawiony na wydajność, żeby trzymać cały czas 60 klatek. Ten wybrałem. <clears throat> A drugi tryb jest na jakość grafiki, ale wtedy nam spada do 30 FPS-ów, więc tego byśmy nie chcieli. Wolimy mieć <clears throat> stałe 60 klatek, żeby to ładnie wyglądało fajnie. Może gdzieś poczytać w tych patchnotkach, co tam jest konkretnie. Ale na pewno coś fajnego. <clears throat> Parę bugów jest zlikwidowanych. Exploitów pewnie. Dobra, teraz to musimy po prostu zabić ziomka. A, mam dwie nowe bronie. Wam pokazuję jaką. Mam tego typu topór. Obrażenia krytyczne wzrastają, gdy otacza cię więcej niż trzech wrogów. Świetny topór, jeden z lepszych. I mam tutaj tego typu włócznię. Włócznia kieł Fafnira. Ona jest bardzo, bardzo dobra. Szansa na trafienie krytyczne wzrasta, gdy otacza cię więcej niż trzech ziomków, więc będziemy podnosić poziom. Muszę podnieść na mityczny wszystkiego tych rzeczy. No to są na razie te bronie, które najbardziej mnie interesują. W międzyczasie będę zabić cel. Okay.
Co jest tam?
What see you? Come on then. Your time in Midgard is over now.
Możemy spróbować się z nimi zmierzyć. O! No dobra. Może niekoniecznie. Te finishery są kozackie. Dobra. Świat. Jeszcze jedną misję mamy. Zadania. Czekajcie, już teraz się zgubiłem. Jestem tutaj, okej. Kurczę. To chcemy, dobra. Świat. Misja jest tutaj, dobra.
A potem pojedziemy dalej z dalszą częścią kampanii. Dobra. Musimy jechać mniej więcej gdzieś tu. Okay. Powiem wam, że zaawansowane zabójstwo jest mega, mega potrzebne. Rozwiązuje to przynajmniej na samym początku, dopóki nie jesteśmy jeszcze bardzo mocni. Rozwiązuje to dość sporo przeróżnych problemów z zabiciem jakichś bardzo mocnych przeciwników. Co ja w ogóle tutaj mam zrobić, bo ja nawet nie wiem. Zabij cel.
Need to cloak myself here. What do you see?
Takie nieintuicyjne jest latanie tym ptakiem. Tak mi to nie pasuje.
Go, Sunin.
Cel jest, rozumiem, w środku. Ale to jest poziom 20. Dobra. Sobie mogę wejść i dać im psztyczka.
Regret the choice that led you here in the afterlife.
Już? Załatwione? Załatwione. No dobra. Wsio? Chyba wsio. Dobrze. Ekwipunek. Mamy nowe opale. To mamy trochę tego. Dobra, zadania. Pomów z Fin... Tu musimy lecieć. Pam, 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 pam. Ciach.
Wilt thou onala? That thou wilt,
Czy nie mówcie, że tu nie ma wejścia? Jak tutaj wejść? Ech. Tak, musimy iść gdzieś tu. Dobra, chyba tędy.
Oswald is dead! Oswald is dead! We mourn the loss of our future king and hope for East.
Mamy ziomka.
Another king lost, Eivor.
Stop washing your face with mead.
How can I face Halfdan Jarl now? I've failed him again.
Zniszczymy klan. Możesz odzyskać dobre imię. Przestań rozpaczać.
You have not failed him. Rued's clan is badly weakened. We can still cure what ails these lands.
What Danes would risk their asses now? Oswald was the last with even a scrap of courage.
We can take the battle to what remains of Rued's clan before they hit back.
Easier said than done. His men are holed up in Burgh Castle, a fortress on the sea.
On the sea. Then it must have a harbor.
It does. Guarded by a gate of hefty iron held in place by timber spikes, difficult to force open.
Timber burns.
It does, but how do we reach it?
We rig your ship with oil at her front and sail it ablaze at the gate.
They would see us coming long before we reached the walls.
We raise a fyrd, an army of East Anglia's farmers. Throw them at the front gate as a distraction.
Sorry, musiałem poprawić.
Saxons willing to die for a bunch of Danes? It's a stretch.
It can work, Finnr. If they fight in Oswald's name, that is all the courage they will need. You there! Did you hear of Thane Oswald's fate?
Aye, we did. He dragged Rued to the bowels of hell, the Dane devil.
Rued may be gone, but his clan still plagues East Anglia. Would you join us to rid your kingdom of his dogs?
Pytanie, czy przeżył? Może przeżył.
For Oswald? Aye, anything.
Two eager Saxons is not yet defeated. But you may be right. We may have a chance.
I can ride to Elmenham and muster what remains of Oswald's men there. But who else would join us?
The Reeve of Theotford, Winston. He's a bitter old barnacle, but he would fight to the death for this land.
We can assemble a forward camp at the ruins north of Burgh Castle.
Ride with me, Finnr. Let's pay this reeve a visit.
With any hope, Theotford remains untouched by Rued's violence.
Hope is a scarce word in this kingdom.
Maybe so, but I would rather hold on to something, anything, than ride with empty hands.
If Rued's clan continues to roam this kingdom unchecked, the people of East Anglia will be as ravaged as these lands.
And where do we find ourselves? Riding into the fens to beg a horde of frightened farmers for aid.
To fight for a king that you gave them, Finnr. Remember that.
It was my task to find them a king, not protect that king against every danger that might befall him.
Oswald wasn't crowned yet, nor was he married. I say you have some work yet to do.
Mam nadzieję, że zmienili to, że można szybko pojechać, bo tak to trzeba było się ciągnąć, ciągnąć.
Right. No need to remind me how far Theotford, just ahead.
Wood smoke and ash. Rued's men have been here. Watch your back. Rued's clan may still be nearby.
So no time's to waste what the Lord has given us.
What about you, Papa? There's so little. There will be none left.
Eat, and you'll have strength. Everything is gone, Reeve. Everything.
Ah, my friend, you have a will of iron coming here, knowing your kind did all this.
To było ogólnie słabe, że trzeba było tak powolutku jechać, bo to wydłużało strasznie podróż.
Rued's clan is your enemy, not me. I come on behalf of the late Oswald of Elmham.
You're still a Dane from top to toe. It's your meddling that led to Oswald's death, leaving our kingdom for the worse.
Oswald was a friend and an ally, Reeve. He fought beside me and I by him.
And look where that got him.
East Anglia will fall if Rued's clan is not defeated. Fight with me to drive them off, for Oswald and your kinsmen.
Pretty words, Dane, but the men of Theotford have their own battles to fight.
If you need an axe, I'm standing right here.
Nawet mam dwa topory.
There's a village to the east, Kingsbury. It was taken by Rued's men a fortnight ago, and I'll not rest until it's back in our hands.
Let me and my raiders take the village. Save your strength and join us for the fight to come.
A bold offer. If you do as you promise, the pikes of Theotford will be yours.
I will take this news to our forward camp, Eivor. Follow when you can.
I will see you there.
Kingsbury's church has a great horn atop its steeple.
No to lecimy.
If you manage the task, blow it, and I'll know you kept your word. Ah, my friend, we will rebuild, I promise you.
I ain't got the strength no more.
Stand tall.
You there, Dane. A word, if you will.
Have you seen Mother? Oh, blessed. Your mother? When was last you saw her? Before the bad men came.
Gdzieś w tą stronę musimy jechać. No zresztą tam już widać. Fire. Tam pewnie musimy zrobić rozpierduchę.
This place is heavily guarded. Kingsbury, infested with Rued's men.
I'll kill you!
Watch for my lead.
Die! Drive a wedge in! You will pay! Watch my back!
Kurde, tego nie założyłem. Coś jeszcze? Coś jeszcze? Ktoś jeszcze?